Jeżeli zastanawialiście się kiedyś, czy warto uczyć dzieci fotografii, to odpowiadam, że tak, ponieważ jest to jedna z tych dziedzin, która rozwija wyobraźnię w niesamowity sposób. W tym filmie chciałbym podzielić się moimi sposobami na to, jak można zachęcić dzieci do uprawiania fotografii. Podam kilka takich podstawowych założeń, które myślę, że będą przydatne dla każdego rodzica. Pod koniec tego filmu też podzielę się z Wami takim ćwiczeniem dla dzieci już trochę starszych wiekiem, dla nastolatków. To ćwiczenie myślę, że też jeszcze o jeden krok dalej poprowadzi Wasze dziecko w rozumieniu fotografii, więc zostańcie do końca tego odcinka. A przy okazji, jeżeli widzimy się tutaj po raz pierwszy, nazywam się Jacek Siwko, a to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam o tym, jak robić lepsze zdjęcia, a także jak zarabiać na fotografii, więc jeżeli którykolwiek z tych tematów wydaje Ci się interesujący, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Inspirowanie własnych dzieci do tego, żeby zajęły się fotografią, zacząłem od tego, że wręczyłem im używany aparat, który znalazłem w mieszkaniu ich dziadków, czyli naszych rodziców. Myślę, że w każdym polskim domu znajduje się pełno takich właśnie sprzętów, które nikomu nie są potrzebne, które leżą gdzieś w szufladach, których nikt już praktycznie nie używa. I otóż może to być wspaniały prezent dla naszego dziecka, po to tylko, żeby to dziecko właśnie poczuło, że ma coś swojego, swój własny sprzęt. I kiedy znajdziecie we własnych szufladach lub też w domu waszych rodziców takie właśnie stare aparaty kompaktowe, których nikt już nie używa, możecie właśnie je zastosować jako taki pierwszy aparat dla dziecka. To wcale nie musi być nic takiego nowego, nie musi się wiązać z żadną inwestycją. Wręcz namawiałbym do tego, żeby dać stary aparat, dlatego że dziecko po prostu lubi upuścić ten aparat, rzucić nim czasami, bo może czuć jakąś frustrację, że tam te zdjęcia nie są takie, jakie być powinny. Natomiast te stare właśnie aparaty kompaktowe mają to do siebie, że one nie mają jakichś dodatkowych rozpraszaczy, bo część rodziców na pewno pomyślała sobie, że o, może dam mojemu dziecku stary smartfon i ono zacznie robić zdjęcia. A myślę, że smartfon jest taką drogą troszeczkę ryzykowną, dlatego że oprócz tej funkcji fotografowania ma również pełno różnych funkcji, które wpływają na rozproszenie dziecka, na rozproszenie jego uwagi. A myślę, że jeżeli dziecko ma się zacząć bawić fotografią, to powinno się tylko i wyłącznie na niej skupić, a nie czuć takich różnych pokus, żeby zająć się na przykład jakąś gierką, czy sprawdzeniem czegoś w internecie, szczególnie właśnie te starsze dzieci. I w związku z tym te używane aparaty będą jak najbardziej na miejscu. Mowa tutaj o takich kompaktach. Dla takich opornych dzieci, które na przykład powiedzą, nie chce mi się, bo to wygląda jak jakiś szmelc, rzuci tym i w ogóle zapomni, żeby zaczęło zajmować się fotografią. Są też takie aparaty typowo dla dzieci, z tym, że przestrzegam, bo te aparaty też mają funkcję gier, no i dziecko jak to odkryje, to może zająć się gierkami zamiast zajmować się fotografowaniem. Akurat te aparaty są też dostępne w kolorze niebieskim, także nie tylko pod dziewczynki ci producenci je produkują. I my właśnie z naszymi dziećmi robimy tak, że każdy na jakąś wycieczkę czy na jakiś wyjazd zabiera właśnie ten swój aparat i to jest bardzo serio traktowana gra. My też, jako że jesteśmy z żoną profesjonalnymi fotografami, odczuwaliśmy taką pokusę, żeby dawać takie rady, jak kadrować. Ale po jakimś czasie doszliśmy do takiego wniosku, że najlepiej pozwolić dziecku bawić się fotografią tak po swojemu. Czyli rola rodzica będzie polegała tylko na tym na początku, żeby wytłumaczyć, jakie są funkcje, czyli włączanie na przykład aparatu, albo przyciskanie tego spustu migawki i robienie zdjęcia. Ewentualnie jak można zobaczyć podgląd zdjęcia i właściwie to wystarczy, bo to są podstawowe funkcje aparatu, które dziecko może zrozumieć w minutę i potem zacznie się bawić. Dla rodziców jest to wspaniała też taka przygoda, żeby oglądając zdjęcia własnych dzieci właściwie zobaczyć świat z ich perspektywy. To jest niesamowite. To bardzo zbliża rodzica do dziecka, bo my zaczynamy bardziej rozumieć te nasze dzieci, bo nam się wydaje, patrząc z góry, że świat jest taki, a nie inny, natomiast nasze dzieciaki w zupełnie inny sposób postrzegają rzeczywistość i my poprzez tę wspólną zabawę w fotografię możemy się o tych naszych dzieciach i o świecie też wiele nauczyć. I ważna sprawa na sam początek, żeby nie zarzucać dzieci krytyką, że rób takie zdjęcia albo sfotografuj tego kwiatka, a nie tamtego. Ono będzie fotografowało to, co sobie życzy, to, co chce sfotografować, a nie to, co my chcielibyśmy, żeby nasze dziecko sfotografowało. W szkołach fotograficznych czy na kursach czasami jest tak, że początkujący fotografowie przychodzą, pokazują swoje zdjęcia i dostają taką masę krytyki zamiast wskazówek pokazujących właśnie, o, to zrobiłeś dobrze, idź w tym kierunku, rób bardzo podobne zdjęcia w tym klimacie na przykład.
Zamiast właśnie takiego krytykanstwa, że o, wszystko zrobiłeś źle. I mówię to celowo, dlatego żeby pokazać przez analogię to, że łatwo można kogoś do pasji zniechęcić, łatwo można podciąć komuś skrzydła, a tego nie chcielibyśmy w przypadku naszych dzieci, więc nie udzielajmy im takich krytykanckich rad, raczej chwalmy za to, co ciekawie pokazały. Wynajdujmy takie rzeczy, których nie spodziewaliśmy się, że zobaczymy na ich zdjęciach. I dobrą praktyką będzie też wzmacnianie takiej świadomości wizualnej z dzieckiem poprzez wspólne oglądanie albumów rodzinnych, poprzez oglądanie tych zbiorów, które mamy w szufladach, właśnie pochowanych w albumach, powklejane zdjęcia wydrukowane, czy też właśnie zdjęcia z bliskiej przeszłości, czy też z tej dalszej, bo tutaj realizujemy dwa cele. Realizujemy ten cel edukacji wizualnej, ale też wzmacniamy takie więzi rodzinne i poczucie świadomości dziecka, skąd ono jest, jaką ma historię, jego rodzina, więc to tutaj fotografia jest tylko pretekstem do tego, żeby budować fajną relację. Dla starszych dzieci polecam takie ćwiczenie, które polega na tym, że zawiązuje się im oczy i dostają w rękę aparat i mogą fotografować wszystko, cokolwiek im się wyda interesujące. Oczywiście rodzic może prowadzić to dziecko za rękę. Zresztą ja już wspominałem o tym ćwiczeniu w innym filmie na tym kanale. On będzie podlinkowany w opisie tego odcinka, więc jeżeli ktoś będzie chciał rozwinąć tę koncepcję, to zapraszam, żeby się zapoznać z tamtym filmem, ale pokrótce teraz powiem, o co chodzi. Chodzi o to, żeby dziecko też zrozumiało, że nie tylko to, co wizualnie ładne, powinno być sfotografowane, bo są inne czynniki, które wpływają na decyzję fotografa o konieczności zrobienia zdjęcia. I myślę, że te kilka rad możecie zastosować w przypadku własnych dzieci. Myślę, że to będzie też z pożytkiem dla waszej rodziny, że to będzie takie odświeżające doświadczenie, bo zobaczycie też waszą rodzinę oczami dziecka, co jest niezwykle interesujące. Starajcie się też jako rodzice przypominać o tym, że jest ten aparat, że można go wziąć sobie ze sobą na wycieczkę, bo wtedy cała rodzina ma coś do roboty. Nikt się wtedy nie nudzi nawet w aucie, może robić zdjęcia z waszej podróży, dokumentować nawet każdy pobyt na stacji benzynowej. To jest bardzo fajna przygoda, fotografia jest świetną pasją, którą warto zarażać dzieci, odciągając je jednocześnie od tych wszystkich pokus, które oferują smartfony, tablety, które są pożeraczami czasu, nie są niczym kreatywnym. Chcielibyśmy pewnie też, żeby nasze dzieci były właśnie twórcami treści, a nie ich konsumentami i myślę, że fotografia jest taką świetną ścieżką, żeby właśnie to w dziecku rozwijać, te kreatywne cechy. Dzięki serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Jeżeli uważacie, że on jest godny zmasakrowania przycisku kciuka w górę, to zachęcam Was do uczynienia mi tej przyjemności. Ja nazywam się Jacek Siwko, a strona, którą rekomenduję, to niezleaparaty.pl.